Annunzio vobis gaudium magnum. Habemus Papam.
Duch Święty, miłość Ojca i Syna. Katecheza świętego Jana Pawła drugiego, wygłoszona czternastego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Rozpoczynamy naszą dzisiejszą katechezę od powtórzenia tego, co stwierdziliśmy już uprzednio na temat jedynego Boga, którego zgodnie z nauką wiary chrześcijańskiej uznajemy i wielbimy jako Trójcę Świętą. Wzajemna miłość Ojca i Syna istnieje w nich i od nich pochodzi jako osoba. Ojciec i Syn tchną ducha miłości, który jest im współistotny. Kościół od zarania jego dziejów wyznaje z niezachwianą pewnością, że Duch Święty jest miłością, która pochodzi od Ojca i Syna. Tradycja ojców i doktorów Kościoła jest zakorzeniona w Nowym Testamencie, a przede wszystkim w słowach z pierwszego listu świętego Jana. Bóg jest miłością. Słowa te dotyczą samej istoty Boga, w której trzy osoby tworzą jedno i wszystkie są na równi miłością, czyli wolą dobra, wewnętrzną skłonnością ku przedmiotowi miłości w życiu trynitarnym i poza nim. W tym momencie trzeba jednak zauważyć, w ślad za świętym Tomaszem z Akwinu, że nasz język jest zbyt ubogi, by wyrazić ów akt woli, mocą którego osoba kochająca wnika w przedmiot swej miłości. Ma to swoje podłoże w wewnętrznej naturze miłości, która wychodząc od woli albo z serca, nie odznacza się taką samą przejrzystością i samoświadomością, co idea powstająca w procesie myślowym. Stąd podczas gdy w sferze intelektualnej posiadamy różne słowa pozwalające wyrazić z jednej strony stosunek między poznającym i przedmiotem poznania, pojmować, przenikać rozumem, a z drugiej zjawisko emanacji myśli przez umysł w akcie poznania. Wypowiedzieć słowo, pochodzić z umysłu jako słowo. Nie można tego powiedzieć o sferze woli i serca. To fakt, że umiłowanie danej rzeczy wytwarza w afekcie osoby kochającej pewne, by tak rzec, wrażenie czy odtworzenie rzeczy miłowanej.
Dzięki czemu powiadamy, że przedmiot miłowany przebywa w osobie miłującej, tak jak przedmiot poznawany jest w osobie poznającej. Tak więc, gdy ktoś siebie samego myślowo poznaje i miłuje, jest sam w sobie nie tylko przez tożsamość rzeczy, lecz także jak jest myśl w myślicielu i miłowany w miłującym. Jednakże w ludzkim języku zgoła nie mamy wyrazów na oznaczenie relacji istniejącej między owym odczuciem lub wrażeniem wzbudzonym przez przedmiot miłości, a jej wewnętrznym źródłem, z którego ona wypływa, i na odwrót. Dlatego też ze względu na ubóstwo słów propter vocabulorum inopiam wspomniane relacje określamy jako miłość, dilectio, i kochanie, amor. Jest to jednak tak, jakbyśmy nazwali słowo myśleniem poczętym lub mądrością zrodzoną. Analiza pojęciowa przeprowadzona przez świętego Tomasza bardzo nam pomaga w ukształtowaniu sobie stosunkowo jasnej wizji Ducha Świętego jako miłości osoby wewnątrz Trójcy, która cała jest miłością. Trzeba jednakże powiedzieć, że już ojcowie Kościoła nazywali Ducha Świętego miłością. Do ich nauczania sięga sam doktor Anielski. Ojcowie z kolei są spadkobiercami objawienia Jezusa i przepowiadania apostołów, które znamy także z innych tekstów Nowego Testamentu. I tak w modlitwie arcykapłańskiej do Ojca podczas ostatniej wieczerzy Jezus mówi: Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Mowa tu o miłości, jaką Ojciec umiłował Syna przed założeniem świata. Zdaniem niektórych współczesnych egzegetów słowa Jezusa wskazują tutaj, przynajmniej pośrednio, na Ducha Świętego, czyli miłość, którą Ojciec przedwiecznie umiłował miłującego Go przedwiecznie Syna. Już jednak święty Tomasz poddał wnikliwej analizie tekst świętego Augustyna na temat wzajemnej miłości Ojca i Syna w Duchu Świętym, szeroko dyskutowany przez innych scholastyków, ze względu na to, że w łacińskiej wersji znanej teologom średniowiecznym imię Ducha Świętego występuje w narzędniku. Utrum pater et filius diligant se spiritu sancto. Swą analizę literacką i doktrynalną Tomasz kończy pięknym wyjaśnieniem. Jak więc mówimy, drzewo kwitnie kwieciem, tak samo mówimy, Ojciec wypowiada siebie samego i stworzenie słowem lub synem.
Podobnie mówimy, Ojciec i Syn miłują siebie i nas Duchem Świętym lub miłością pochodzącą. W cytowanej już mowie pożegnalnej Jezus zapowiada, że Ojciec pośle apostołom i Kościołowi Pocieszyciela, Ducha Prawdy, i że także On, Syn, go pośle, aby z wami był na zawsze. Tak więc apostołowie otrzymają Ducha Świętego jako miłość łączącą Ojca i Syna. Za sprawą tej miłości Ojciec i Syn będą u nich przebywać. Z tej samej perspektywy należy spojrzeć na inny fragment modlitwy arcykapłańskiej, w którym Jezus prosi Ojca o jedność swoich uczniów, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili w nas jedno, aby świat uwierzył, żeś Ty mnie posłał. Jeśli uczniowie mają stanowić w nas, a więc w Ojcu i Synu jedno, może to nastąpić jedynie za sprawą Ducha Świętego, którego przyjście i przebywanie w uczniach zostaje równocześnie ogłoszone przez Chrystusa. On u was przebywa i w was będzie. Tę zapowiedź Kościół pierwotny zrozumiał i przyjął, o czym świadczą poza Ewangelią Janową słowa świętego Pawła o miłości Boga, która rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. Świadczą o tym również słowa z pierwszego listu świętego Jana. Jeżeli miłujemy się wzajemnie, Bóg trwa w nas i miłość ku Niemu jest w nas doskonała. Poznajemy, że my trwamy w Nim, a On w nas, bo udzielił nam ze swego Ducha. Z tych korzeni wyrosła tradycja koncepcji Ducha Świętego jako osoby, miłości. Trynitarna ekonomia zbawczego uświęcenia pozwoliła ojcom i doktorom Kościoła przeniknąć spojrzeniem wewnętrzną tajemnicę Boga Trójcy. Dokonał tego święty Augustyn przede wszystkim w dziele De Trinitate, przyczyniając się zdecydowanie do utrwalenia i rozpowszechnienia tej nauki na Zachodzie. W jego refleksjach Duch Święty jawi się jako wzajemna miłość i więź jedności między Ojcem i Synem w komunii Trójcy. Podobnie jak nazywamy jedyne Słowo Boże imieniem własnym mądrości, choć w ogólnym rozumieniu także Duch Święty i sam Ojciec są mądrością. Tak też Duch Święty otrzymuje jako własne imię miłość, choć Ojciec i Syn także są w rozumieniu ogólnym miłością. Duch Święty jest czymś wspólnym Ojcu i Synowi. Jest samą współistotną i współwieczną komunią. Są tylko trzy osoby. Jedna, która miłuje tego, który jest z niej, druga, która miłuje tego, od którego bierze początek. I sama miłość.
Z taką samą nauką spotykamy się u ojców Wschodu, którzy mówią o Duchu Świętym jako o tym, który jest jednością między Ojcem i Synem, więzią łączącą Trójcę. Możemy tu wymienić Cyryla Aleksandryjskiego, zmarł w czterysta czterdziestym czwartym roku, i Epifaniusza z Salaminy, zmarł w czterysta trzydziestym roku. W tym samym kierunku poszli teologowie wschodni kolejnych stuleci. Wśród nich mnich Grzegorz Palamas, arcybiskup Tesaloniki, wiek czternasty, który pisze: Duch Najwyższego Słowa jest jak niezmienna miłość Ojca do Słowa, zrodzonego w tajemniczy sposób. Jest to ta sama miłość, którą umiłowane Słowo i Syn Ojca darzy tego, który je zrodził. Z autorów bliższych naszym czasom warto zacytować Bułgakowa. Jeżeli Bóg w Najświętszej Trójcy jest miłością, to Duch Święty jest miłością miłości. Taka jest nauka Wschodu i Zachodu, którą papież Leon trzynasty zaczerpnął z tradycji i wyłożył w swojej encyklice o Duchu Świętym, w której czytamy, że Duch Święty jest boską dobrocią i wzajemną miłością Ojca i Syna. Na zakończenie powróćmy jednak raz jeszcze do świętego Augustyna. Miłość jest z Boga i jest Bogiem. Jest nią zatem właśnie Duch Święty, przez którego miłość Boża rozlewa się w sercach naszych i sprawia, że mieszka w nas Trójca. Duch Święty słusznie nazywany jest darem ze względu na to, że jest miłością. Duch Święty, ponieważ jest miłością, jest darem. To właśnie będzie tematem następnej katechezy.
Ojcze nasz, w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.